Siemaneczko ludziska, dzisiaj nagrywamy opening, drogi opening, ponieważ nagrywamy, o, otwieramy glow case, kupuję klucz na odcinku, by nie było, że, że sobie, nie wiem, czyjś, czyjś odcinek hakuję albo coś takiego, nie, nic z tych rzeczy, więc ja naprawdę nie patrzę, ja zamykam oczy, ja zamykam oczy, nie patrzę. Aby było coś dobrego. Błagam o coś dobrego. Nie patrzę, Boże, co ja zrobiłam. Niebieski, prawda? Boże, boję się spojrzeć. Boże. Co ja sobie myślałam? Coś mi dropnie. I to warte. Yeah. Ale popsułam. No bardzo popsułam. Bardzo niż bardzo. Bardziej niż bardzo się mówiłem. Bardziej niż bardzo, nie bardziej, bardzo niż bardziej. X D, nieważne. Ile to jest warte, chociaż powiedzmy chociaż więcej niż dwa, dwa centy. Ło, czterdzieści dwa po prostu. A mi się to opłaciło. A mam teraz ból dupy. Chciałam dzisiaj otworzyć jeszcze jedną skrzynkę. By nam to wyszło na plus. Hmm, no to poczekajcie, co możemy otworzyć sobie jeszcze? Możemy otworzyć chroma. Mam zwykłą chromę, mam trójkę, dwójkę, to dwójkę, dawajmy dwójkę. Co mamy w dwójce? Małpie biznes, eko, jean. Ile mam pieniążków? pięć sześćdziesiąt, dwa czterdzieści, dobra. Nie wiem, po co to robię. Ja nie mam pojęcia, po co to robię. Liczę chyba na coś dobrego, ale to tylko marzenia. Tylko marzenia. O Boże. Więc ja się z wami żegnam, opening na minus i elo.